Witam szanownych widzów, Daniel z tej strony, witam oczywiście w nowym roku. Wracamy po tej świąteczno-noworocznej przerwy, bo faktycznie mnie było mniej w okresie świątecznym i noworocznym, ale już wróciłem do roboty na full time, na ten kanał, na drugi kanał Alsquad Gameplays, na którym pojawiają się gameplaye, komentowania randomów. Tam was też zapraszam, na dole w pierwszym komentarzu lub w opisie macie link do tego kanału. Dzisiaj omówimy sobie tą niedaleką przyszłość Warzona, bo mamy już ten 2026. Na ten rok nam naobiecywali sporo rzeczy w Multiku i w Warzone, więc to omówimy, bo już niektóre rzeczy są potwierdzone, a niektóre rzeczy są przecieknięte. Tak, mamy tych leakerów, którzy dają nam przecieki i faktycznie potwierdzają niektóre rzeczy, więc to sobie omówimy. Ale zanim zaczniemy, taka mała informacja, że w lutym, 20 lutego mamy LAN party, czyli po prostu okazja do spotkania się. Wszyscy miłośnicy, no i też hejterzy tej gry mają okazję, żeby się spotkać, zagrać turniej. Jest dwudniowy, pierwszego dnia mamy CDL-a, czyli multiplayer, drugiego dnia mamy Warzone'a, no ale też można po prostu być widzem, można przyjść jako widz, jako osoba, która chce pooglądać i wziąć w tym udział, bo oczywiście potem mamy after party, gdzie wszyscy po prostu jesteśmy razem, śmiejemy się, gadamy, pijemy drinki i soczki, Coca-Colę, obojętnie kto chce co pić, no i po prostu się poznajemy i gadamy. Możecie spotkać mnie, możecie spotkać Zachara, możecie spotkać Rocketa, możecie spotkać po prostu inne osoby, więc zapraszam serdecznie, na dole w opisie również macie link i informacje, co się tam dzieje. Teraz tak, mamy tutaj nowości, jeżeli chodzi o sam Warzone, bo mamy te weekendowe LTM-y, z których oni się na razie wywiązują całkiem spoko. Mamy teraz ta ultra szybka odnowa, gdzie po prostu bardzo szybko biegamy. Jest to coś całkiem spoko, mi się to osobiście podoba, więc fajnie, że co weekend dodają coś nowego. Mamy ludzi, którzy już wołają o grabież. Jestem ciekawy, jak to cokolwiek wpłynie na player base tak zwany, czyli na liczbę graczy, czy ona się zwiększy, czy zmniejszy, no bo mamy też ludzi, którzy się przyzwyczaili do casuali, do tak zwanych battle royali, czy tam po prostu no battle royali na luzie i odnowy na luzie. I zawsze ten plunder, ta grabież, to było te miejsce, gdzie ci casuale sobie grali, sobie, wiesz, wiadomo, chillowali, nie musieli się tak za bardzo pocić, się odradzali, zbierali se siano albo levelowali broń, obojętnie cokolwiek tam robili, po prostu tam mieli to miejsce. No i teraz mamy tych casuali, więc jestem ciekawy, jak by się to miało wszystko rozdzielić, skoro gracze zostali tak bardzo, no powiem to, rozleniwieni mimo wszystko. Więc może to też jest powód, dlaczego tego plundera nam nie chcą dać. W sensie wam, bo ja osobiście w to za bardzo nigdy nie grałem. Natomiast dalej się wywiązują z tych LTM-ów tak zwanych, czyli po prostu tych trybów, że tak powiem, limitowanych co weekendowych. No i zobaczymy, co nam po prostu upichcą na następne weekendy. Teraz jeżeli chodzi o Mid-Season Update, no to jest on na horyzoncie, czyli przeładowanie pierwszego sezonu będzie już w czwartek. No jak się pojawią jakby takie konkretne informacje, nerfy, buffy, bronie, mapy na multiplayer, tryby na multiplayer, to wszystko się oczywiście pojawi na tym kanale, kiedy będziemy wiedzieć konkrety. Wiemy, że po prostu ten przeładowanie te będzie, ten w czwartek koło godziny 18-19 będziemy grać, będziemy testować, ale wszelkie informacje będą tutaj na kanale, kiedy się pojawią. Zapraszam do subskrypcji oczywiście i do śledzenia kanału.
Przywalcie w ten dzwon, żeby po prostu dostać komunikat. Więc mamy ten przeładowanie, no i na horyzoncie też mimo wszystko gdzieś tam w lutym pojawi się nam drugi sezon, który według przecieków ma być jeszcze większym sezonem niż pierwszy. No bo trzeba przyznać, że ten pierwszy sezon dla multiplayera był dosyć duży, był dosyć fajny, był dosyć... Wiadomo, że ludzie mogą spekulować, a map było dużo, ale część odgrzewana, część mała, część za duża, bla bla bla. W każdym razie tego było sporo. Nie ma co gadać, że nie. No tego kontentu po prostu było dosyć dużo, a raczej więcej, zdecydowanie więcej niż zwykle dostaliśmy. Więc ponoć ten drugi sezon ma być jeszcze większy. W tym Warzone ma dostać więcej troski niż dostał w pierwszym sezonie oczywiście, no bo w pierwszym sezonie była ta integracja, jakby dodanie tych mechanik, dodanie LTM-ów i tak dalej, no ale dalej nie ma tej świeżości w tym Warzone, nie ma tego, co by sprawiło, że jest jakiś tam większy sens grać w Warzone'a, oprócz tego, że sobie po prostu gramy te puby, mamy casuale, mamy puby, czyli zwykłe Battle Royale. Od drugiego sezonu mają się pojawić rankedy na Warzone'a, więc to jest kolejny powód, że tak powiem, do grania. No i te LTM niby mają zostać, no i ma też być Blackout Experience, ten czarny koń, że tak powiem, od Raven Software, bo no Blackout Experience to ma być po prostu inna wersja Battle Royale'a, coś innego jak Warzone. Tam za bardzo loadoutów nie powinno być, tam będziemy mieli dodatki do broni, które będą leżeć na ziemi, będziemy je zbierać. Może powiedzieć, że to jest taki PUBG, ale nie. Wiadomo, dla osób, które nie grały w Blackouta nigdy, bo Blackout wyszedł za czasów Black Ops 4, no to jakbym miał to w skrócie wyjaśnić, no to to jest to Warzone, który jest szybszym PUBG. No chyba tak to mogę ująć, bo nadal jest to Warzone'owate, mamy grappling hooki, które są teraz, mamy tak zwane wingsuity, które są teraz na multiplayerze, na endgame'ie, no ale te dodatki do broni leżą, sobie zbieramy, robimy tak, wiadomo, broń tak jak nam się pasuje i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to mniej więcej wygląda oczywiście i tak to mniej więcej ma wyglądać. Więc ma to być inna forma Battle Royale'a. Co jest ważne, nie będzie to już na stare konsole. Będą to tylko na konsole nowej generacji, co ponoć ma im umożliwić rotację map. No bo z tego, co ja się tutaj teraz dowiedziałem, rotacja map jest za bardzo niemożliwa na Warzone'a przez ograniczenia techniczne. Czytaj konsole starej generacji. Chcąc nie chcąc, PlayStation 4 i Xbox One to jest dalej dosyć popularna konsola, na której ludzie grają. No a oczywiście, że Activision chciałby troszeczkę tych pieniędzy z tamtych konsol. Wiadomo, że te wsparcie już ucieka, więc już ten Modern Warfare 4 oraz Warzone, który ma się pojawić wraz z Modern Warfare 4, zaraz o tym powiem, no to już będą tylko wspierane na konsole nowej generacji, czytaj PlayStation 5 oraz Xbox Series X i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to ma wyglądać na ten rok 2026. Obiecali nam, że do sezonu czwartego przynajmniej tego kontentu ma być po prostu w ciul, ma być dużo, ma być wiele, ma być dużo map, ma być dużo trybów, ma być naprawdę dużo fajnych rzeczy. A później im bliżej Modern Warfare 4 to wszystko ma powoli, powoli, powoli nam spadać. Co według mnie nie jest do końca dobrą strategią, No bo inaczej, może być to dobra strategia, bo z jednej strony przygotowuje nas mentalnie na nowego koda, więc ludzie, którzy grają powiedzmy w tego Black Opsa 7, którzy grają w tego Warzone'a, muszą się nim znudzić, żeby się podekscytować nowym Warzone'em i nowym kodem. No bo tak, mamy to praktycznie, że tak powiem, potwierdzone, że w 2026 ma wyjść nowy Warzone, kompletnie nowy Warzone, czyli ten Warzone, który tutaj widzimy, umiera, koniec, brak wsparcia, tak jak za czasów Caldery, tak, czyli Warzone, który dostaliśmy od MW2 po dzisiaj, po prostu wykasowany, tak? Nie ma wsparcia, zostanie usunięty i mają nam dać nowy Warzone, New Warzone Experience, jakkolwiek to brzmi, jakkolwiek to ma wyglądać. Zobaczymy, czy wyciągną wnioski z MW2 i z Warzone 2, czy po prostu pójdą w to samo. Na razie za bardzo nie wiemy, zobaczymy, co się z tym stanie. W każdym razie tak ma ponoć być. No ale do tego trzeciego, czwartego, może też piątego sezonu będziemy mieli, że tak powiem, sporo wsparcia w multiplayerze, który według mnie jest bardzo dobry, mi się bardzo multiplayer dobrze gra i gram do dzisiaj. Może off-stream, za bardzo na streamie nie gram, bo na streamie to się nie sprzedaje u mnie, ale gram poza. No i oczywiście Warzone, który po prostu jest super, w sensie, że ja się dobrze bawię na tym Warzone. Ja osobiście uważam, że brakuje mi jaj, jeżeli chodzi o tego Warzone'a, dlatego jesteśmy w takim punkcie, jakim jesteśmy. Ale z drugiej strony też chyba nie opłaca im się za bardzo ryzykować z różnymi zmianami, innowacjami, no bo ten nowy Warzone jest już na horyzoncie, bo to w tym roku, pod koniec tego roku, gdzieś w grudniu, ma wyjść ten kompletnie nowy Warzone Experience, więc te wszystkie pozytywne zmiany, które mogłyby nadejść w tym Warzone, a tutaj pozytywną zmianą co ma być? Nowa mapa. Ja mam nadzieję, że osobiście dadzą nuka, mam nadzieję, że ograniczą casuale i wprowadzą pewnego rodzaju restrykcje na tych casualach, żeby faktycznie ci casuali mogli tam grać, a nie, że jakieś sweaty, które mają nie wiadomo jakie KD po prostu tam chodzą, żeby sobie camo robić, tak? No ale zobaczymy, co z tym zrobią. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie wygląda to obiecująco, ja się dobrze bawię, na razie jest spoko. Anti-cheat jest okej. Nie ma rewelacji. Nie ma rewelacji, tak wiadomo, że te cheaterzy się pojawiają tu i tam, oczywiście gdzieś tam prześlizgują się, ale dobra wiadomość jest taka, że nie spotykam jednego częściej niż raz, w sensie tego samego, tak? Jak już jednego raz spotkam tego typa, to drugi raz mi się nie pojawi, więc możliwe, że tam jest te banowanie o wiele szybsze i skuteczniejsze. Ja też nie oczekiwałem żadnych cudów na kiju, że nagle anti-cheata włączą i po prostu nie będzie żadnych cheaterów, no bo będą się prześlizgiwać. Ja zawsze powtarzałem, że to jest jakby są trzy rzeczy, które są istotne. Zapobiegać, opóźnić, banować. Zapobiegać, opóźnić, banować. Czyli po prostu opóźnić, utrudnić wejście tym cheaterom, no i w międzyczasie też zamykać te po prostu wytwórnie jak się da, bo nie zawsze się oczywiście da. No i na samym końcu porozmawiajmy o tym nieszczęsnym w sumie konkurencie Warzone'a, no bo ten Recek, któremu ja osobiście kibicowałem jako gracz, a później jak już zdecydowałem po prostu odejść od Receka, bo stwierdziłem, że po prostu nie widzę tam przyszłości za bardzo, Kibicowałem bardziej jako osoba, która ma nadzieję, że Warzone będzie miał konkurencję, no bo sama konkurencja jest zdrowa. Po prostu jest zdrowa i będzie zdrowa dla BF-a, będzie zdrowa dla RedSeca, dla Warzone'a i dla Koda mimo wszystko. No ale ten RedSec jest po prostu... Aizen to był. Ma spore tarapaty mimo wszystko. Ma spore tarapaty i teraz filmiki... Znaczy inaczej, tak patrzę na YouTube'a, to pojawiają się filmiki, które są po prostu w tej samej narracji co w Warzone. Jak uratować? Co zrobić? Dlaczego RedSec umarł? Dokładnie to samo się pojawia. I każdy z nas, każda osoba, która grała w RedSeca, ma swoje własne obiekcje do tej gry, ma swoje własne pretensje do tej gry, co się tej osobie nie podoba. Ja mam swoje powody, dlaczego odpuściłem RedSeca kompletnie, bo odpuściłem Battlefielda o wiele wcześniej niż odpuściłem RedSeca. Gdyby nie RedSec, to po prostu ten Battlefield poszedł odstawkę o wiele szybciej. RedSec jeszcze mnie trzymał przy nim. Jak wyszedł, to faktycznie pograłem sporo, przetestowałem od kurczę góry do dołu, przetestowałem tego RedSeca. No i stwierdziłem ostatecznie, że odpuszczam, że nie widzę w tym RedSecu po prostu przyszłości dla mnie. Tak dla mnie oczywiście, jak są osoby, które chcą to grać, bardzo proszę, ja kibicuję i niech ten produkt będzie dobry, po to, żeby po prostu była zdrowa konkurencja mimo wszystko, tak? No ale no jest problem. Jest problem, który mam nadzieję, że się rozwiąże dosyć szybko. Mam nadzieję, że się rozwiąże z tego względu, że konkurencja mimo wszystko jest bardzo zdrowa. Bo Arc Raiders to nie jest konkurencja. Arc Raiders to nie jest gra, która jest konkurencją dla samego Warzone'a. Oczywiście to jest gra, która mnie interesuje, no bo gram w tego Warzone'a i chciałem dla tej gry jak najlepiej mimo wszystko, ale Arc Raiders to jest konkurencja dla czegoś innego. Jest popularny, ale nie ma się nijak do tej gry, którą mamy tutaj teraz. RedSec był bezpośrednim jest bezpośrednim konkurentem Warzone, tak jak BF, można powiedzieć, że w teorii jest to inna gra, ale no Call of Duty i Battlefield to były gry, które konkurowały mimo wszystko między sobą. Osoby, które twierdzą, że jest inaczej, bo to są inne gry, są po prostu złudne. Tak, są inne gry, ale mimo wszystko konkurują między sobą, konkurują o graczy, o PR, o, że tak powiem, widoczność na mapie gier FPS, tak? Więc zobaczymy, jak będzie. No RedSec nie ma się zbyt dobrze, ale też obiecują nam zmiany. Ja osobiście uważam, że Warzone jest w o wiele lepszym stanie niż RedSec aktualnie. No ale to też przyznaję jest taka, że Warzone to jest gra, która jest 5 lat na rynku, więc mieli co dopracować mimo wszystko. A RedSec jest to po prostu niedokończona gra. Jak będzie w przyszłości, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Tak czy inaczej, gra mi się dobrze w tego Warzone'a, chce mi się grać, ale no oczywiście chciałbym też innej mapy dużej, nuka i innych rzeczy, które by mogli wprowadzić, ale nie wiadomo, czy wprowadzą. Zobaczymy. Nie jestem pewien, czy to tak będzie fajne, że dadzą nam nową mapę na BR, nuka tu, nuka tam, nie, bo wydaje mi się, że oni Jakby chcą utrzymać tych graczy, chcą, żeby wszyscy się bawili Warzone'a i kupowali skiny i tak dalej, ale dobrze wiedzą, że jest nowy Call of Duty, nowy Warzone na horyzoncie i nie chcą za bardzo, żeby ludziom było smutno lub za bardzo smutno, że ten Warzone, że tak powiem, odchodzi w niepamięć, no bo też tak będzie i tak było za czasów Kaldery. Moi drodzy, to wszystko z mojej strony, taki bardziej komentarz na rozgrzewkę, jeżeli chodzi o ten nowy rok. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Lecimy dominować na tym YouTubie. Trzymajcie się i do zobaczenia.